Oto Pulse Flex 2i, głośnik multiroom od marki Bluesound. Flex 2i to pierwszy i najmniejszy model z przedstawicieli serii Pulse. Jego nowoczesna, przenośna konstrukcja dostępna w białym lub czarnym matowym kolorze obudowy wraz z zaawansowaną funkcjonalnością sprawiają, że możesz wykorzystać go w każdym pomieszczeniu Twojego domu. Podłącz głośnik do prądu i skonfiguruj go za pomocą dedykowanej aplikacji BlueOS. Uruchomisz ją na większości sprzętów, komputerze, smartfonie czy tablecie. Wszystko za sprawą dostępności na systemach Android i iOS, Windows i macOS. Dzięki niej z każdego miejsca w domu będziesz mógł sterować głośnikiem, wybierać źródła i łączyć dźwięk z innymi urządzeniami w sieci. Flex 2i możesz użyć do bezpośredniego odtwarzania muzyki z wielu popularnych serwisów strumieniowych, m.in. takich jak Spotify i Tidal. Uruchomisz na nim także ulubione stacje internetowe, a dźwięk z telefonu lub innego urządzenia prześlesz bezprzewodowo za pomocą AirPlay 2 lub Bluetooth z kodekiem aptX. Tylne złącze jack 3,5 mm typu combo wykorzystasz do podłączenia odtwarzacza CD, gramofonu lub telewizora, zaś własną bibliotekę muzyczną uruchomisz bezpośrednio z pamięci przenośnej USB lub dysku sieciowego. Możesz również zaprogramować głośnik tak, by móc szybko przywołać ulubione źródło za pomocą jednego z pięciu przycisków szybkiego wyboru. Dźwięk dostarczany przez Flexa zaskakuje. Wbudowany wzmacniacz o mocy 25 W zapewnia głośnikowi szczegółowe i bogate brzmienie, wypełniające doskonale przestrzeń pokoju. Nie bez znaczenia jest obecność dwóch nowoczesnych przetworników o niewielkich wymiarach, lecz bardzo wydajnych sonicznie. Użyj dwóch głośników Flex 2i, by sparować je ze sobą i zbuduj niewielkich rozmiarów nowoczesny system stereo. Możesz je wykorzystać również jako bezprzewodowe głośniki surround, podłączając do dedykowanego urządzenia współpracującego z systemem BlueOS. Świetnym przykładem jest połączenie głośnika Flex ze wzmacniaczem NAD Masters M10 V2. W ten sposób zbudujesz system kina domowego bez rezygnowania z wysokiej jakości dźwięku w muzyce. Flex 2i to również idealny głośnik dla domowych systemów multiroom. Połącz dźwięk z innymi urządzeniami BlueOS, by w każdej z możliwych 64 stref zagrała ta sama muzyka, również ta z plików wysokiej rozdzielczości. Głośnik od Bluesounda komunikuje się w sposób swobodny. Możesz go zintegrować z wieloma systemami inteligentnego domu i sterować z poziomu innych aplikacji. Dodatkowa obsługa komend Amazon Alexa oraz wsparcie asystenta Google pozwala na wygodną obsługę Flexa. Ponadto z wykorzystaniem funkcji Connect od Spotify i Tidal szybko przełączysz się między urządzeniami odtwarzającymi. Za pomocą opcjonalnego uchwytu WM100 powieś głośnik na ścianie, a zaopatrzenie się w dedykowaną baterię BP100 pozwoli zabrać Flexa gdziekolwiek chcesz. W zestawie z głośnikiem producent dołącza przewód zasilający, przejściówkę optyczną Toslink, instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Więcej o omawianym produkcie dowiecie się w naszych salonach stacjonarnych oraz na www.tophifi.pl.